Cześć, Rafał. No jestem, ale co my w ogóle robimy o świcie na lotnisku?
Cześć, no dzień dobry. No trzeba polatać, zapraszam cię na lot.
No chyba żartujesz.
No pewnie, że tak. O, nawet wzięłaś kogoś, żeby uwietrznił nas, ale super.
Ale słuchaj, leci z nami jakiś pilot?
E, znajdziemy jednego, znam jednego.
Jak się nazywa?
No ja, także zapraszam cię. Jak się nie boisz, to, to możemy polatać.
Ja do lękliwych nie należę, to chodźmy.
No to jak jest wyzwanie, to chodź. Polecimy. Zapraszam cię.
Przepraszam cię, bo mam z tobą wsiąść do samolotu, muszę to wiedzieć.
Proszę bardzo.
Czy ty na pewno wiesz, do czego to wszystko służy?
No muszę wiedzieć, muszę wiedzieć. Natomiast pamiętaj, że najważniejsze w samolocie to, to jest ta grupa przycisków tutaj. To jest to. To jest tak zwane, to jest taki sześciopak, bez którego nie można latać. We wszystkich samolotach na świecie ten układ jest zunifikowany, jest taki sam i praktycznie te przyrządy wystarczą, żeby spokojnie tym samolotem latać. Cała reszta to już są rzeczy dodatkowe. Oglądałaś katastrofy w przestworzach?
No, oglądałam.
To już wiesz, to, to nas może czekać, będziemy tutaj musieli poradzić sobie z tymi wszystkimi problemami, ale spokojnie.
Ja już decyzję podjęłam, lecę.
E, w tym modelu samolotu pilot, dowódca siedzi, bo zawsze jest dowódca statku powietrznego, bo jest to statek powietrzny. Siedzi po tej stronie, siedzisz po tej stronie. Mamy te drążki sterujące zintegrowane, więc jak będziemy latać, to bym cię prosił, że jak będziesz krzyczeć, żeby się za niego nie łapać, bo będziemy mieli problem.
Okay. Rafale, no to wyjawiliśmy już twoją, no nie wiem, czy tajemnicę. W każdym razie nie chwaliłeś się do tej pory tym, że jesteś pilotem, takim prawdziwym z krwi i kości. Skąd ci się w ogóle wziął ten pomysł?
E, jakiś czas temu, generalnie zawsze mnie interesowało lotnictwo, natomiast e, jakieś dwa, trzy lata temu dostałem taki prezent, e, lot w symulatorze Boeinga siedem trzy siedem czterysta i po prostu e, stwierdziłem, że to jest dla mnie, to jest fajne, tym bardziej, że i, i żegluję, i pływam motorówkami, więc trochę o nawigacji mam pojęcie o, o, o tych wszystkich procedurach, e, e, komunikacji i tak dalej, porozumiewania się przez U K F-kę. Więc stwierdziłem, że to chciałbym spróbować. Jeden lot zapoznawczy i się zakochałem od razu w lotnictwie. Stwierdziłem, że to jest no, niesamowita wręcz sytuacja, to jest takie poczucie wolności. Natomiast nie jest to coś niedostępnego, coś, co, co jest tak strasznie drogie i jakby elitarne, że nie można latać.
No właśnie, bo wydaje się, że to są jakieś kosmiczne kwoty. My siedzimy w samolocie, który jest wypożyczony, prawda?
Nie. Tak, ten samolot jest, jest wynajęty.
Wypożyczyliśmy go.
Koszt takiej godziny to jest około sześćset pięćdziesiąt złotych chyba brutto, z paliwem już, więc, więc ten samolot naprawdę przez godzinę może spokojnie polecieć na Mazury i wrócić.
Mhm.
No to może się wydaje, że to jest jakieś tam, licząc tysiąc dwieście złotych, Z tym, że musimy się liczyć z kosztami paliwa, bo tak głównie wyszkolenie pilota to są koszty paliwa i tego, jak dany statek powietrzny pali, bo im większy, tym więcej pali. Śmigłowce są bardzo drogie, dlatego że palą dużo, dużo więcej. Ten samolot pali około dwudziestu pięciu litrów na godzinę lotu, tak liczymy to w, w zestawieniach.
Rozumiem, że na początku no to latasz pewnie z instruktorem, zawsze ktoś obok ciebie siedzi, a pamiętasz ten pierwszy lot, kiedy byłeś sam w kokpicie?
Tak, ale oczywiście, oczywiście. Jasne, że tak, jasne, że tak. Nie wiem, czy to przypadkiem nie był też ten samolot, bo mógł być. To, to są e, dwa e, statki powietrzne tego typu. No i to jest niesamowite, bo, bo rzeczywiście, co jest ciekawe, tu jest drążek, prawda? Mamy ten drążek i on przez pilotów jest y, trzymany bardzo lekko i oni wykonują bardzo takie precyzyjne, spokojne, swobodne ruchy. Natomiast ja lecąc po raz pierwszy, w ogóle nawet jako e, uczeń, to miałem tak zaciśniętą rękę, że po prostu wszystko miałem zdrętwiałe, tu spocony, zestresowany, bo przecież tym samolotem trzeba za chwilę wylądować, a to jest bardzo mała maszyna, ale jest traktowana jak normalny y, samolot taki y, ze wszystkimi procedurami. Ona ma wszystkie, y, też tutaj się spełnia wszystkie procedury lotnicze.
Czy to, że jesteś pilotem, robi wrażenie na kobietach?
A wiesz co, nie wiem czy na kobietach, bo jakby nie rozmawiam, nie, nie, nie chodzę i nie, nie jestem osobą, która mówi jestem pilotem, cześć maleńka, może polatamy, może się przelecimy.
No ale na randkę żadną nie zaprosiłeś jeszcze.
Może się przelecimy. Nie, nie, nie mogę, wiesz, mam dziewczynę, więc ona by się pewnie nie byłaby z tego powodu zadowolona.
No ale swoją dziewczynę możesz też zaprosić na randkę do samolotu.
Latała ze mną, tak. Latała, miałem już kilku pasażerów, kolegów, przyjaciół, leciał ten mój ojciec, mój brat, także parę osób już latało ze mną i nie boją się, jest w porządku. Chociaż rzeczywiście na początku było coś takiego, kobiety zawsze mówią, ja do tego nie wsiądę, bo jest to tak małe i tak jakieś dziwne, ale myślę, że myślę, że myślę, bo zobacz, zaczyna się przecierać tam, więc za chwilę jak to się podniesie, to zrobimy taki krótki locik i jestem przekonany, że strasznie ci się spodoba, bo to jest zupełnie inna sytuacja.
To ja jestem dziwnie odważna.
Tak jak mówię, w lotnictwie jest pokora, w prowadzeniu programów i w działalności tej muzycznej też jest potrzebne dużo dystansu i takiej pokory. Ja tego nabrałem i nauczyłem się tego przez lata pracy. Zawsze chciałem być taki, wiesz, we wszystkim najlepszy w ogóle i prowadzić wszystko idealnie. Nie da się tego zrobić. Potrzeba dużo spokoju i wydaje mi się, że ten spokój przychodzi z wiekiem, ale też z doświadczeniem. I tak samo jest tutaj. E, obserwuję młodych pilotów, którzy są tacy, ale, ale oni chyba chcą karierę właśnie w lotnictwie rozpoczynać, ale też są starsi, którzy latają dla właśnie takiego fanu, dla hobby. Ja bardziej pod tym kątem patrzę. Natomiast co do melodii, myślę, że to jednak była dobra decyzja i, e, i tutaj kierownictwo naszej stacji jednak miało rację, zamieniając mnie z Norbim, bo ja się tutaj czuję bardziej po prostu swobodnie. Mam więcej możliwości do przekazania jakiejś swojej wiedzy czy swojego doświadczenia.
No też trochę możesz pośpiewać.
Mogę pośpiewać przede wszystkim i, i, i popracować przy aranżacjach, przy muzyce, przy różnych rzeczach. Także ja też wszystkich zachęcam, żebyście zaglądali do nas, oglądali program Jaka to Melodia.
A ja tak się teraz zastanawiam, czy znam jakąś piosenkę o lataniu.
Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest... E, Frank Sinatra śpiewał Fly Me to the Moon. Fly me to the moon and let me sing among the stars.
Let me see what spring is like on Jupiter and Mars.